Cześć widzowie, dzisiaj sobie powiemy o opuszczonym mieście w podziemiach. Na ten moment to jest to atrakcja turystyczna. Podziemne miasto to część ogromnego i tajemniczego projektu budowlanego, przepraszam, który rozpoczęto w 1943 roku. Został zrealizowany przez III Rzeszę podczas II wojny światowej, a w budowie brali udział więźniowie obozu koncentracyjnego. Prace były prowadzone w trudnych warunkach. Więźniowie zmuszeni byli do pracy w nieludzkich warunkach, bez wyżywienia i w ciągłym zagrożeniu życia. W wyniku tej pracy powstały kilometrowe tunele, hale i schrony, które miały służyć celom wojskowym. Też nie ma co do ostatecznego przeznaczenia kompleksu. Nie wiadomo po prostu, kto był ostatnim właścicielem, czy jest. Istnieje wiele teorii o tym związanym. Dziś są tam prowadzone wycieczki i zwiedzania i opowiadania historii. I tym oto zdjęciem kończymy. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i za oglądanie. Cześć widzowie. Widzimy się w następnych odcinkach.
Pa widzowie, cześć!